I też troski Jezusa o siebie. No bo uzdrowiona teściowa wstała i usługiwała im. Nie? No to zadbał też Pan Jezus o siebie, tak? Żeby móc skorzystać z gościnności tych, którzy Go przyjęli. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Po wyjściu z synagogi Jezus przyszedł z Jakubem i Janem do domu Szymona i Andrzeja. Teściowa zaś Szymona leżała w gorączce. Zaraz powiedzieli mu o niej. On podszedł i podniósł ją, ująwszy za rękę, a opuściła ją gorączka i usługiwała im. Z nastaniem wieczora, gdy słońce zaszło, przynosili do niego wszystkich chorych i opętanych i całe miasto zebrało się u drzwi. Uzdrowił wielu dotkniętych rozmaitymi chorobami i wiele złych duchów wyrzucił, lecz nie pozwalał złym duchom mówić, ponieważ go znały. Nad ranem, kiedy jeszcze było ciemno, wstał, wyszedł i udał się na miejsce pustynne i tam się modlił. Pośpieszył za nim Szymon z towarzyszami, a gdy go znaleźli, powiedzieli mu: wszyscy cię szukają. Lecz on rzekł do nich: pójdźmy gdzie indziej, do sąsiednich miejscowości, abym im tam mógł nauczać, po to bowiem wyszedłem. I chodził po całej Galilei, nauczając w ich synagogach i wyrzucając złe duchy. Oto słowo Pańskie. Zastanawialiście się kiedyś, czy Jezus był szczęśliwy? Przeżył zaledwie trzydzieści trzy lata. To ja już od dziewięciu lat, od ośmiu lat już nie powinienem żyć. trzydzieści trzy lata. Jak ktoś umiera w wieku trzydziestu trzech lat w dzisiejszych czasach, no to się raczej uważa to za tragedię, nie? Młodo umarł. Raczej tak się uważa, że to życie to jego to tak no za szybko się skończyło. Czy Jezus był szczęśliwy? Moim zdaniem bardzo. <laughs> Może nie ma tego wprost powiedzianego w Ewangelii. Co było źródłem Jego szczęścia? Co, co, co wiemy z tego Jego życia? Pierwsze coś, co dla nas może nie być takie oczywiste, a dla Jezusa było, to jest nade wszystko, co było źródłem Jego szczęścia i radości w życiu, to jest nieustanna jedność z Ojcem. On nieustannie w sobie przeżywał że to, że jest kochany przez Ojca. I to było podstawowym Jego źródłem szczęścia. Wszystko inne mógłby stracić. Ale to, że jest kochany i że Ojciec go nigdy nie opuści, Trzymało go przez całą misję, jaką podjął przyjścia na świat i zbawienia ludzi. I nawet na krzyżu, kiedy wydaje się, że Jezus ma to poczucie, że Ojciec go opuścił, to jednak nie to Jezus wyraża, mówiąc to znane nam słowa: Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił. Jezus właśnie wtedy paradoksalnie odwrotnie, modląc się psalmem, wyraża to, że ten Ojciec jest z nim nawet teraz, kiedy wszystko wydaje się być odwrotnie. Dlatego gdybyśmy zapytali Jezusa, co jest najważniejsze, i zresztą został Jezus o to zapytany, kiedy żył na ziemi, to odpowiedział, że najważniejsza jest miłość. W pierwszym rzędzie do Boga, bo sam tego doświadczał. W drugim rzędzie do siebie i drugiego człowieka jednocześnie. Czyli paradoksalnie, wbrew powszechnym przekonaniom, nie zdrowie jest najważniejsze. Co nie znaczy, że nie mamy o nie dbać. Miłość jest wartością ponadczasową i ponad wszystkimi innymi wartościami, jakie w życiu moglibyśmy znaleźć. Ta prawdziwa, ta czysta, ta pochodząca od Boga, ta we wszystkich trzech wymiarach, pełna, niezniszczalna, nieprzemijająca. Ta miłość jest ponad wszystko. I ta miłość jest w naszym zasięgu. My jako ludzie możemy tej miłości doświadczać. Od Boga, od siebie samego i od drugiego człowieka. Właśnie dzięki Jezusowi Chrystusowi, który nas zbawił. Więc odpowiadając na pytanie, czy Jezus był szczęśliwy? Bardzo, bo doświadczał bardzo miłości Ojca. Co nie znaczy, że ludzka natura w Jezusie nie wymagała też dbania w tych innych wymiarach miłości. I zobaczcie, jak Jezus o siebie dba. Dzisiaj to bardzo fajnie widać w Ewangelii, jak Jezus się o siebie troszczy. W jaki sposób? Pierwsza rzecz, Jezus daje się zaprosić do domu Szymona i Andrzeja, tak? Czyli przyjmuje gościnę. Zresztą wielokrotnie przyjmował gościnę w różnych domach. Wiemy, że chodził do przyjaciół, do bliskich mu osób, spędzał z nimi czas, nocował często u nich w domu, bo tam się dobrze czuł. Czuł się tam kochany. Nie tylko czerpał miłość od Boga Ojca, więc nie tylko od samego Boga, co było najważniejsze dla niego oczywiście, ale też czerpał miłość od swoich bliskich i przyjaciół. Oni też byli dla niego ważni. Jak poszedł do Getsemani modlić się w ogrodzie oliwnym przed męką, kiedy był przerażony tym, co się dzieje, to wziął najbliższych mu apostołów i chciał, żeby byli blisko niego, bo ta bliskość drugiego człowieka dodawała mu też otuchy, nie tylko obecność Ojca, też bliskość innych osób. Kiedy widzi chorą teściową Szymona, uzdrawia ją. Oczywiście jest to wyraz jego miłości, miłosierdzia, działania Boga.
I też troski Jezusa o siebie. No bo uzdrowiona teściowa wstała i usługiwała im. Nie? No to zadbał też Pan Jezus o siebie, tak? Żeby móc skorzystać z gościnności tych, którzy go przyjęli. Jest też w tym wyraz pewien troski o siebie samego, taki zdrowy, pełen miłości. I następna rzecz, która bardzo pięknie to pokazuje, Jezus wychodzi wcześnie rano z domu. Dlaczego? Czy to tylko po to, żeby się modlić? Czy to jest tylko jedyna, że to tak sobie ustalił, że o drugiej w nocy będę się modlił? Domy w tamtych czasach były zamieszkiwane przez tak mniej więcej od dziesięciu do dwudziestu osób. To był jeden dom, tam mieszkało dziesięć do dwudziestu osób, bo to były rodziny pokoleniowe, razem mieszkali. I tam było tylko jedno pomieszczenie. Domy nie były tak, jak my teraz mamy wiele pokoi, że jedni się zamkną w tym pokoju, inni w tym pokoju, a jak już nie ma gdzie się zamknąć, to do łazienki się zamknę na chwilę, chociaż żeby pobyć sam. Tam był jeden, jedno pomieszczenie. Domy były bardzo blisko siebie. Trudno było znaleźć miejsce ciszy, spokoju i takiego, żeby pobyć sobie sam ze sobą. A Jezus też tego potrzebuje, bo jest człowiekiem i każdy z nas potrzebuje też tego, żeby czasami pobyć sobie sam ze sobą. Jezus nie miał gdzie. I dobrze wiedział, że w tym gęsto zaludnionym mieście musi wstać wcześnie rano i pójść na wzgórze, zanim ludzie jeszcze wstaną do pracy. Bo oni wstawali do pracy, jak słońce wstawało. Więc Jezus jeszcze przed wschodem słońca wstaje i idzie na miejsce odludne, żeby pobyć sam na sam ze sobą i z Ojcem również się modlić. To też. Zadbał o siebie, zatroszczył się o to, czego On potrzebował. A apostołowie przychodzą do Niego i mówią, ale wszyscy Cię szukają, gdzie Ty jesteś, nie? Przecież tutaj tyle ludzi potrzebuje uzdrowienia, a tyle ludzi potrzebuje. A Jezus mówi, a idźmy gdzieś indziej. Nie, można powiedzieć, egoista. A przecież ci potrzebują, przecież tu tyle potrzebujących jest. A Jezus mówi, idźmy gdzie indziej. Jezus jest też świadomy tego, do czego został powołany. To też pokazuje niesamowitą wolność, jaką Jezus ma w sobie. On wie, że jest człowiekiem. Jest i Bogiem, i człowiekiem jednocześnie. Natomiast wie, że jego ludzka natura sprawia, że on nie jest w stanie pomóc wszystkim. To jest wyraz troski i świadomości też swojego człowieczeństwa i swoich ograniczeń i pokory Jezusa, który mówi, ja nie będę wszystkim pomagał, bo ja nie dam rady. Ja też potrzebuję chwilę ciszy dla siebie. To jest sam Jezus. To On tak robił. W nim mamy wzór, wzór, <laughs> wzór, yy, formułę na szczęśliwe życie.
Troska o siebie jest jednym z elementów, które będą źródłem szczęścia w naszym życiu, tak to nazwę. Źródłem pokoju serca, żeby o siebie też dbać. Jezus to robi, a Jezusa mamy naśladować. Jezus też jest świadom tego swojego posłania, że On jest posłany do wielu ludzi, więc też chce iść dalej. Nie daje się tutaj, nie, nie daje się tej presji apostołom, którym, którzy mówią, no ale wszyscy cię szukają, no przecież jak, nie? To jest taka trochę presja już na Jezusa. Jezus mówi, spokojnie, pójdziemy dalej, idziemy do innych miast. I święty Paweł o tym mówi już na koniec bardzo pięknie, o tym poddaniu się woli Bożej, poddaniu się woli Ojca. Święty Paweł mówi, że on nie głosi Ewangelii z własnej woli. Tak? Co to znaczy? To, to nie znaczy, że głosi pod przymusem, tylko mówi, że on jest świadom swojego powołania. Mówi, biada mi, gdybym nie głosił Ewangelii. Wie, do czego Bóg go zaprasza. I wie, że i chce, i wie, że powinien to wypełnić, że on chce być poddany woli Ojca. Tak samo jak Jezus. Czyli święty Paweł naśladuje w tym Jezusa Chrystusa. Bo to powołanie, do którego Bóg nas przeznaczył, a naszym głównym, wspólnym powołaniu wszystkich nas, wszystkich tutaj siedzących, to jest życie wieczne. Jesteśmy powołani do życia w pełni szczęścia w niebie. Kosztując tego już na ziemi, w pełni doświadczając w niebie. To jest nasze wspólne powołanie. I święty Paweł mówi, nawet jeśli czujesz się niezdolny do wypełnienia tego powołania, bo wielu było takich w Piśmie Świętym, od Mojżesza przez Gedeona po Izajasza, Jeremiasza i, i wielkich proroków, którzy nie czuli się wcale na siłach ani godni do tego, żeby wypełnić powołanie, do którego Pan Bóg ich zaprosił. Niemniej jednak, pomimo trudów i jednocześnie poddawali się działaniu Pana Boga i otrzymali od Boga to, co Bóg, do czego Bóg ich zaprosił. Jezus też jest tego świadom, że w życiu jest coś więcej, że to nie chodzi tylko o te trzydzieści trzy lata przeżyte na ziemi. I to jest recepta na prawdziwe szczęście. Jezus sam mówił to do apostołów. Chcę, byście osiągnęli szczęście i to w pełni, żeby radość wasza była pełna. A osiągniecie ją wtedy, kiedy będziecie poddani mojej woli, czyli temu, co ja do was mówię. I w tym jest recepta na szczęście. I nie będzie tam, bo czasami tak się niektórzy obawiają, nie będzie tam zaniedbywania siebie samego. Bóg nie zaprasza nas do krzywdzenia siebie samych, tylko właśnie do pełni miłości, żeby nikomu tej miłości nie zabrakło. Tego tak, Jezus był bardzo szczęśliwy. Jako człowiek, no i jako Bóg jest zawsze szczęśliwy, bo Bóg jest samowystarczalny. Również jako człowiek przez te trzydzieści trzy lata, mimo wielkiego cierpienia, jakie przeżył, Jezus pozostał do końca szczęśliwy. Wypełnił wolę Ojca i wrócił do domu Ojca. Wpadł w Jego ramiona i dzisiaj nas zaprasza do tej samej drogi, jeśli chcesz. Amen.